Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Ja jestem Arczi i zapraszam Was do testu B M W G trzydzieści jeden. Jest to wersja pięćset dwadzieścia D, czyli dwulitrowy diesel, czterocylindrowy o mocy stu dziewięćdziesięciu koni. W tym przypadku mamy również napęd na cztery koła, natomiast były również z napędem na tył. W naszym przypadku jest to wersja poliftowa, natomiast ten samochód był produkowany już od dwa tysiące szesnastego roku, bodajże typowo do sprzedaży trafił w dwa tysiące siedemnastym. dwa dwadzieścia wersja poliftowa weszła na rynek i my właśnie mamy rocznik dwa tysiące dwudziesty. Pozwólcie, że założę sobie kaptur, ale jest bardzo zimno. Zanim powiecie, że felgi słabe, to zobaczcie, są faktycznie słabe, natomiast jest to opona zimowa. Mamy oczywiście do tego M-pakietowe felgi. Także mamy tutaj zewnętrzny M-pakiet i mamy również M-pakiet wewnętrzny, ale wewnątrz będziemy oglądać za chwilę. Jaka jest różnica między liftem a przedliftem? No w zasadzie ta różnica nie jest wielka, głównie jest, są to jakieś tam elementy charakterystyczne, czyli lampy przód, lampy tył, trochę jest zmieniony grill i tak naprawdę sylwetka wiele się nie różni. M-pakiet w B M C to jest coś, co tak naprawdę robi bardzo różnicę ze względu na to, że ja przynajmniej mam takie zdanie, to jest moja subiektywna opinia, że gdy nie mamy M-pakietu, B M A wygląda tak bardziej luksusowo, takie opływowe kształty i tak dalej. A M-pakietowe wersje, obojętnie czy to w serii trzeciej, czwartej, piątej, siódmej, M-pakiety sprawiają, że ona nabiera takiego pazura, że faktycznie są ostrzejsze te linie, te zderzaki są fajnie naprawdę zakończone i w tym przypadku też ten M-pakiet bardzo mocno, e, bardzo mocno pasuje i generalnie sylwetka tego samochodu to jest coś, co mi się podoba bardzo. Mi osobiście bardziej siedzi ten model niż ta następna generacja, czyli ósma, ta najnowsza. Ona jest taka jakaś już, mi się wydaje, że to już jest przekombinowane. Charakterystyczne lampy, takie przydymione, rozumiesz? Przydymione lampy, czerwone z takim czarnym, delikatnym i tak dalej. Bardzo fajnie się to kompi-, komponuje, bardzo fajnie to wygląda. Tym bardziej, e, tak jak mówiłem już wcześniej, w połączeniu z tym M-pakietem, tutaj mamy taki delikatny, można to nazwać a la dyfuzor. Także pod względem stylistyki ja osobiście tutaj jestem ukontentowany. B M W w kombi, a co to znaczy? A to znaczy, że możemy otworzyć samą szybę. Mega to jest praktyczne, uważam. Nawet już w B M W E czterdzieści sześć to było. W E trzydzieści sześć chyba jeszcze nie było, nie? Ja osobiście tego nie wiem, możecie napisać w komentarzu. E czterdzieści sześć to było i rdzewiała, cała tutaj. Dlatego klapy w E czterdzieści sześć rdzewiały na potęgę. Fajna, praktyczna rzecz, gdzieś tam po prostu podchodzisz, pyk, wrzucasz coś, cyk, idziesz dalej. Myślę, że naprawdę fajna, fajna sprawa. No i zobaczcie, jaki my mamy tutaj bagażnik. Jak to się nam podnosi automatycznie tutaj do góry. Manualnie też możemy, nie? To, o, zobacz. Zobacz, jak samo jedzie. Mamy hak i zobaczymy, jak on sobie wyjeżdża tutaj.
O, i to jest, i to jest bajer. To jest fajny bajer i to szanuję w B M kach, tylko słyszałem, że to się lubi zepsuć. Także wiesz, w momencie jak to się zepsuje, to masz lekki problem, tak? Bo jesteś gdzieś na wakacjach i nagle ci hak nie wyjeżdża, a ty masz przyczepę. I nie musimy tutaj nic dotykać rączką, nie musimy naszych wspaniałych, czystych rączek brudzić. Całkiem fajny bajer, nie? Automatyczna klapa, no jest, tu, jest to dosyć wyposażona wersja, natomiast nie jest to najbogatsza. Zaraz y, omawiając środek, będziemy o tym rozmawiać. Bagażnik jest dosyć duży, trochę tutaj te nadkola są takie zabudowane, nie? Ale mimo wszystko ja wydaje mi się, że naprawdę to styka. Tutaj mamy na siłowniku dodatkowy jakiś schowek. Wydaje mi się, że trochę jak na brak koła jest wysoko ta podłoga. Natomiast nie możemy narzekać. Bagażnik jest naprawdę spoko. A więc co? No jesteśmy w piątce, więc powinniśmy tutaj poczuć delikatny komfort. Siedzę tutaj komfortowo. Jechaliśmy się przejechać tym samochodem. Właściwie jechaliśmy tutaj na miejscówkę. Już było czuć komfort w przednich fotelach. Jak chodzi o tył, też naprawdę dobrze się tutaj siedzi. Siadasz i tak jakoś wpadasz w ten fotel. Takie masz wrażenie, że po prostu dobrze w nim jesteś usytuowany. Mamy tutaj, o, takich jeszcze nie widziałem, ale też takie trochę przekombinowane cup holdery. Podłokietnik dosyć duży, dosyć krótki. Cup holdery takie, no mam wrażenie, że, że to może się zepsuć, aczkolwiek wygląda to dosyć, wygląda to dosyć solidnie. I możemy sobie zrobić coś takiego i tutaj włożyć jakieś długie elementy typu narty, jakaś deska. Eleganckie fotele, pełna skóra, oczywiście M-pakiet, czarna podsufitka, komponuje się to fajnie. Mamy, dlaczego mówię eleganckie, bo nie mamy tutaj już tych takich jak na przykład w przypadku trójki jakichś przeszyć czerwonych czy tam niebieskich. Tutaj mamy bardziej to utonowane, czyli czarna skóra i biała, taka biała, szara nić. Tutaj mamy już U S B typu C, czyli jak na dwa tysiące dwudziesty rok to dosyć spoko, ale nie mamy tutaj na przykład podgrzewania foteli tylnych, nie mamy tutaj trzystrefowej klimatyzacji. Dodatkowo jakieś schowki, elementy wykończenia tutaj srebrne, takie jakieś szczotkowane aluminium. Wygląda elegancko. Przechodzimy na przód. Tutaj jak już wchodziłem, to oczywiście elektryczne fotele, co w serii pięć, no raczej tego nie powinno zabraknąć. Jak chodzi o wyposażenie, jest tutaj całkiem ciekawe. Mamy tutaj piano black, który już jest porysowany. To oczywiście jest dosyć normalna rzecz. Fajnie wygląda, ale jak chodzi o praktyczne zastosowanie, to raczej, raczej kiepsko. Szczotkowane aluminium, tu jakiś schowek, ładowanie indukcyjne telefonu, więc to też na plus. Tu jeszcze mamy U S B A. Ciekawe, czy tu jeszcze będzie U S B C. Ok, mamy dodatkowy schowek w podłokietniku, taki B M-owski typowy, yy, rozdzielający się na dwie części.
Podłokietnik duży, natomiast nieregulowany, czyli no tutaj jesteśmy, ale on jest na tyle duży, że to jest po prostu wygodne podczas jazdy, on jest na praktycznie na równej wysokości z podłokietnikiem lewym. Jak chodzi o wyposażenie, to kierownica podgrzewana, mamy tempomat aktywny, natomiast zwykły, bez utrzymania pasa ruchu, automatyczne światła, nie mamy head-upu, czyli o, inaczej, bo, bo to będzie łatwiej. Z takich rzeczy, które nie ma, które mogłyby tutaj być, to oczywiście wentylowane fotele, ich tutaj nie ma, head-up, panorama, tak, i nie mamy pamięci w fotelach. Fotele są bardzo fajne, jakby ja jestem fanem, jak chodzi o B M W. W niektórych markach i nawet chyba w B M W jakimś, tylko teraz na pamięć nie wiem, czy w szóstce to było, że ta pikowana skóra, że ona jest wszędzie. I to już wygląda, to już podchodzi pod, pod wieśniactwo. Natomiast tutaj jest to zrobione tak, że to jeszcze się łapie w taką elegancję. I w ogóle mam wrażenie, że te fotele są jakoś tak wyjątkowo dobrze zrobione. Nie ma żadnych przetarć na nich, mimo tego, że samochód ma już sto dziesięć tysięcy przebiegu. Jak chodzi o środek, to oprócz tego piano black jest naprawdę bardzo fajnie, jest bardzo zadbany. Przechodzimy do jazdy próbnej. A więc tak, przechodzimy do jazdy próbnej. Aha, właśnie, o czym zapomniałem powiedzieć. Nie ma tutaj nagłośnienia. Jest tutaj standard B M W, jeśli chodzi o, na, o nagłośnienie. Oczywiście mamy też ambiente, które możemy sobie gdzieś tam podmieniać, jak chodzi o kolorek. Trzeba powiedzieć, że B M W pod kątem designu w środku topka. Jak już tak mam obycie z większą ilością samochodów i bardziej się przyglądam, to B M W fajnie wygląda w środku. Jest tutaj jakoś tak, po prostu siedzi mi to. Mamy tutaj virtual cockpit solidnych rozmiarów. No i tak, zmieniamy sobie na przykład tryb jazdy na komfort i już nam się tutaj dzieją inne rzeczy. Dajemy sobie na sporta, też mamy inne zegary. Jest to po prostu ciekawsze. W przypadku chociażby Volvo nic się z tym nie dzieje i jest to po prostu nudne. Oczywiście no to już jest B M W serii piątej, więc no tutaj oczekujemy od tego auta, żeby nim się jeździło po prostu komfortowo. To ma być już taka limuzyna, to już jest dosyć dużych rozmiarów samochód. O, grzanie kierownicy, które już bardzo dobrze tutaj działa, bardzo fajnie, na całości idealnie. Mamy tutaj pięćset dwadzieścia D, jest to sto dziewięćdziesiąt koni, dwa zero diesel, cztery cylindry. No nic, yy, nie mamy tutaj jakiejś spektakularnie wysokiej mocy, natomiast tutaj chodzi o ekonomię. Średnie spalanie, które nawet tutaj jest w komputerze tego samochodu, to jest sześć przecinek cztery litra. Wydaje mi się, że jak na tak duży samochód, no to naprawdę te spalanie jest bardzo dobre, a na pewno w trasie możemy zejść jeszcze na niżej. Fajnie wyłapuje dziury.
Jest już wyciszony. Praktycznie póki co żadnych szumów. Oczywiście na razie jedziemy sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt na godzinę. Co do ceny, tu mamy rocznik dwa tysiące dwudziesty. Ten samochód na budziku ma sto dziesięć tysięcy kilometrów. Jakby nie patrzeć, trochę przejechał, natomiast w momencie, jeśli mówimy tutaj o serii pięć, która raczej służy na trasy, tym bardziej w dieslu, czterolatek, no to wydaje mi się, że to jest taki dosyć racjonalny przebieg. Taki samochód to jest koszt około sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Oczywiście, ja to zawsze powtarzam, można taniej, można drożej. Wszystko zależy od wyposażenia, od tego, jak jest utrzymany, od bezwypadkowości, od historii i tak dalej. Także tutaj wiele aspektów wpływa na cenę. Na pewno to są przedziały rzędu tam od stu tysięcy, wydaje mi się, za takie jakieś przedliftowe wersje, y, tańsze, y, do nawet pod dwieście tysięcy spokojnie możemy podejść, jeśli mówimy o poliftowych wersjach z niskim przebiegiem, z bogatym wyposażeniem, z M-pakietem i tak dalej, i tak dalej. Y, Generalnie pozycja w fotelu jest bardzo wygodna. Jest bardzo wygodna, naprawdę. Tutaj pewnie przez to, że jest to M-pakiet i mamy takie bardziej, powiedzmy, sportzice, tak, bardziej takie sportowe, które nas tutaj obejmują, jak chodzi o lędźwia, jak chodzi o plecy. Czujemy się pewnie, czujemy się komfortowo w tym fotelu, on, on nas tak otula. Mamy teraz zimówki, więc siłą rzeczy będzie trochę głośniej w środku, natomiast no co, jedziemy sto na godzinę, trochę słychać opony, ale jakichś szumów nie ma wcale, gdzie dzisiaj naprawdę jest dosyć mocny wiatr. Bardzo fajnie się jedzie, naprawdę jest komfortowo. Komfortowo się podróżuje tym samochodem, fajnie wyłapuje dziury, fajnie działa zawieszenie. Jeszcze zrobimy sobie teraz sporta, damy na tryb jazdy sport, indywidual. Zaraz sobie jakieś przyspieszenie zrobimy, zobaczymy jak to, jak to przyspiesza te nasze całe sto dziewięćdziesiąt koni. Okej. No przyspieszenie jest takie, no normalne, nie? Nie mam, nie będziemy tutaj, nie urywa na pewno dupy. Wydaje mi się, że to jest jak najbardziej wystarczająco do takiego normalnego jeżdżenia. Kamera cofania oczywiście, czujniki parkowania. Nie mamy tutaj kamery trzysta sześćdziesiąt. Samochód jest dynamiczny, jest na tyle dynamiczny, na ile powinien być. Jest wystarczająco dynamiczny, nie ma jakiejś zmuły, daje gaz i cyk. I on przyspiesza, fajnie ciągnie, bardzo fajnie zmienia biegi szybko, więc wydaje mi się, że jest naprawdę ok. Jeszcze chciałbym powiedzieć teraz do wszystkich hejterów w komentarzach, że nasze testy, nie chodzi tutaj o to, żeby czytać z Wikipedii jakieś informacje, tylko to ma być moja subiektywna opinia, bo wydaje mi się, że taki normalny użytkownik nie będzie czytał pięćdziesięciu artykułów i zagłębiał się w każdy jeden szczegół, tylko raczej po prostu tak szeroko patrzymy na samochód, tak? Jak się nim jeździ, jak się w nim siedzi, takie podstawowe rzeczy. Nikt z takich normalnych użytkowników nie będzie się skupiał na każdej jednej poszczególnej informacji o samochodzie, tak? Także tutaj chciałbym uspokoić Was w komentarzach. Natomiast jeśli macie coś do siebie, od siebie do dodania, to jak najbardziej zapraszam do komentowania i do podawania jakichś ciekawych informacji o danym modelu. Także co, daj lajka, daj suba, daj komentarz i to by było na tyle. Widzimy się już za tydzień. W każdą niedzielę wrzucamy test i wrzucamy jakiś tam odcinek. Także pozdro, siemanko, trzymajcie się.